Cześć, witajcie, ja jestem Natek i teraz pokażę wam, jak zrobić automatyczną farmę dyń. No. O tak wygląda. Zbyt dużo miejsca nie zabiera. Teraz wam pokażę, jak się buduje. Będziecie potrzebować o te wszystkie rzeczy. Ok. Zaczynamy, żeby takie coś zbudować i wlać tutaj wodę. Tu jeszcze jeden blok postawić. To wyorać i postawić tutaj nasiona. Teraz tutaj kładziecie jakiś blok, stawiacie tutaj obserwer. O tak. I teraz stawiacie tutaj jakiś blok, stawiacie tu tłok. Połączacie to z czerwonym piaskiem, tego nie niszczycie. I teraz, jak to będzie rosnąć, to da sygnał do obserwatora i do tłoka. No, to teraz możecie tutaj takie coś wykopać i postawić skrzynkę i taki lejek. I teraz zobaczmy, jak to działa. No. O, widzieliście? To stworzyło pumpkina i go od razu do tego lejka wrzuciło. O. To bardzo dobrze działa. I bardzo szybko. No. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!